Dzisiaj taki temat, czy warto odśnieżać panele fotowoltaiczne. Mamy teoretycznie 323 V na górze, w sieci 218, natomiast no, falownik nie chce podjąć produkcji. No i zaraz zobaczymy, co się stanie. Sprawdza, 320 V na górze, 322. No, niby się udało, ale chyba zaraz wyzeruje amperaż i nic z tego. No i niestety. No i patrzcie. Tak to wygląda na dachu. No niby nieduża warstwa śniegu. Generalnie jest dość jasno, bo ten śnieg tak robi taką fajną atmosferę. No to tak jak w pochmurny dzień powinno produkować. Czyli jakieś 100-200 watów. No spróbujemy odśnieżyć. Zobaczymy, czy coś się zmieni. Nie mam operatora, więc na całej tej procedury Wam nie pokażę. Natomiast no mam taki przyrząd skonstruowany. No i tak sobie delikatnie będę tutaj próbował, żeby ten śnieg zjechał z paneli. No i trzy pierwsze panele z góry odśnieżone. Biegnę do garażu zobaczyć, czy coś to dało.
No i chyba się wyrobiłem w 5 minut, bo patrzcie, <laughs> 4 sekundy jak zbiegłem do garażu. No i zobaczymy, co teraz. Nawet ciekawszy efekt, bo teraz napięcie na panelach jeszcze bardziej spadło. Do 103 V, 0,2 ampera. O! Podjął pracę, tylko bardzo niskie napięcie. No 20 watów, dobra. Idziemy odśnieżyć następne panele. Przypomnę, nie ma u mnie żadnej optymalizacji. No i 6 paneli, dwa górne rzędy odśnieżone. Lecę do garażu. Szału nadal nie ma. No mamy 40 watów. 40 watów, 140, 154 V na dachu, 0,3 ampera. Także tak to wygląda przy odśnieżeniu 6 z 9 paneli. Idę odśnieżać dalej. No i całość odśnieżona. Biegnę do garażu. No i szału nie ma. Produkujemy teraz 100 watów. Napięcie na dachu, widzicie, się teraz podniosło do takiego w miarę nominalnego 318 V, 0,3 ampera. Niby 100 watów nic, ale cieszy. Pompa będzie sobie w piecu pracowała w trybie autokonsumpcji, nie będzie pobierać teraz mój dom żadnej energii z sieci, jeszcze na komputer wystarczy. Czy warto? Odpowiedzcie sobie sami na to pytanie. A ja tam uważam, że czasem warto odśnieżyć, bo po pierwsze będzie frajda z produkcji własnego prądu, a po drugie, jak teraz po takich opadach i po odwilży przyjdzie mróz, to jest szansa, że i będzie słońce, no i będzie jakaś produkcja. A jak już jest produkcja, no to one się grzeją i same się odśnieżają. Natomiast jak nie ma produkcji, no to zamarzną, no i ten śnieg może się nam dłużej utrzymać.
Nabiegałem się, <laughs> stąd taka zadyszka z samego dołu na samą górę. Namachałem, ale w sumie parę minut takiego treningu nikomu nie zaszkodzi. Jak to jest łatwa i bezpieczna robota, to uważam, że czemu by nie. Jak zawsze dziękuję za uwagę, dziękuję patronom za wsparcie i do zobaczenia. Cześć!